Sportowe emocje pod koszem zapewnia Anwil, sponsor strategiczny klubu.
Don't be upset when you're gonna miss the shots. It's a team effort right there, not an individual effort, right? Let's go first.
Let's go, let's go.
Czy można było wyobrazić sobie lepszy pojedynek w ćwierćfinale play-off aniżeli derby kujawsko-pomorskiego? Anwil Włocławek długo czekał na swojego rywala, gdyż Arriva Polski Cukier Toruń musiał przebijać się przez fazę play-in. Zanim mecz rozgorzał jednak na dobre, miejsce miało przyjemne wydarzenie. Trener Selçuk Ernak został oficjalnie nagrodzony statuetką dla najlepszego trenera sezonu zasadniczego, a nagrody zgarnęli także dwaj gracze Anwilu, DJ Funderburk i Michał Michalak. I to właśnie Michał Michalak był najważniejszym graczem Anwilu w pierwszej kwarcie. Rzucający brał na siebie grę, zdobył w ten sposób kilka punktów, a Anwil prowadził 22-20. Goście jednak dotrzymywali tempa włocławianom. Świetnie w mecz wszedł chociażby Divine Miles, który potrafił wypracować sobie łatwe pozycje do rzutu. Aktywny był także Wiktor Gaddefors i do przerwy to torunianie prowadzili 35-34. Zmiana obrazu gry podrażniła Anwil. Kamil Łączyński zaczął więc drugą połowę od dwóch celnych rzutów, zaś 7 oczek dodał Justin Turner i Anwil wypracował sobie kilka punktów przewagi 52-44. Po trzech kwartach było zaś 61-51 dla Rottweilerów. Ryan Taylor w końcówce trzeciej kwarty trafił ważną trójkę. Trafił także na początku czwartej. Chwilę później, po koronkowej akcji, asystował do Dina Williamsa, który także przymierzył zza łuku. I włocławianie objęli wówczas prowadzenie 69-55, a trener Srdjan Subotic poprosił o drugą przerwę na żądanie.
Anwil grał zespołowo i skutecznie po obu stronach parkietu. Odcięty od łatwych pozycji był Michael Ertel. Długo nie mógł złapać właściwego rytmu. Trafiać przestał także Miles, a to wszystko efektem bardzo dobrej defensywy Anwilu. Symbolem meczu będzie z pewnością blok Vanderberka i kontra Anwilu, po której podanie Williamsa na 3 punkty zamienił Michał Michalak. Anwil prowadził wówczas już 82-67, a do końca były tylko 2 minuty. Było wówczas jasne, że włocławianie tego meczu już nie przegrają. Ostatecznie Anwil pokonał twarde pierniki 86-69, ale ważniejsze jest to, że w serii włocławianie prowadzą 1-0.